Bitwa pod Węgrowem. Bitwa pod Węgrowem, bitwa powstania styczniowego rozegrana 3 lutego 1863 roku i zakończona zwycięstwem sił polskich. Przebieg. W nocy z 22 na 23 stycznia 1863 roku powstańcom udało się zająć Węgrów i wypchnąć z niego wojska rosyjskie. Powstańczy dowódcy Władysław Jabłonowski pseudonim Genueńczyk i Jan Matliński pseudonim Sokół podjęli decyzję o ulokowaniu obozu powstańczego w bliskiej odległości od miasta. W obozie zebrano około 3500 powstańców, a rosyjskie władze postanowiły go rozbić. W tym celu wysłano garnizon z Siedlec pod dowództwem pułkownika Georgija Papa-Afanasopuła w sile około 1000 żołnierzy i kilku dział. Gdy siły rosyjskie dotarły do miasta, zostało ono otoczone i rozpoczął się ostrzał artyleryjski. Powstańcy znaleźli się w katastrofalnej sytuacji, ale nie tracąc zimnej krwi przeprowadzili szturm kosynierów na armaty. Straty polskie były duże, ale udało się odrzucić Rosjan i się wycofać. Wiadomość o zaskakującym polskim zwycięstwie obiegła europejską opinię publiczną. Francuski poeta August Barbie porównał bój pod Węgrowem do bitwy pod Termopiłami, co wzbudzało szacunek dla walczących powstańców. Straty. Według strony rosyjskiej, a także części późniejszych polskich publikacji, straty polskie miały wynosić 128 zabitych. Tymczasem księgi węgrowskiej parafii wspominają o 66 zabitych z datą 5 lutego. Można jedynie przypuszczać, że ciała poległych powstańców były pochowane 2 dni po bitwie. Jednocześnie oficjalne straty rosyjskie miały wynosić jedynie jednego zabitego i 5 rannych oraz 6 zabitych koni, co również wzbudza poważne wątpliwości.